Cześć wszystkim, pokażę Wam, jak skasować inspekcję olejową w Toyocie Yaris, to jest akurat D cztery D silnik jeden cztery. Po włączeniu zapłonu, jeżeli mamy inspekcję do skasowania, ten kluczyk pomarańczowy nam mruga, który tam był widoczny. Żeby go skasować, musimy tutaj ustawić sobie przyciskiem, nie wiem, czy to widać, trip A, żeby był. Wyłączamy zapłon. Trzymając ten przycisk, włączamy zapłon. Nie wiem, jak to zrobić, moment. Trzymamy ten przycisk, włączamy zapłon. Tutaj pojawiają nam się takie kropeczki, które będą znikać. Już jest skasowany.